No witajcie co ja gadam? W pierwszym odcinku z Minecraft Hardcore. I słuchajcie, ja już mam wszystko ustawione. Mam ustawione na trudne, na przetrwanie. I słuchajcie, ta seria ruszy zamiast Hide and Seek, tak jak mogłem pisać pod poprzednim filmem. I jeżeli film wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem. I jeżeli tych łapek w górę będzie 3 i dwie subskrypcje, to ruszamy z kolejnym filmem Minecraft Hardcore. Dokładnie. I słuchajcie, tymczasem ja już sobie tutaj wolę iść lądem, bo czuję, że zaraz mnie by tu dorwał coś. Jakaś gadzina by mnie tu dorwała. Ale dobra, najpierw budujemy sobie jakiś domeczek. I tak, tam mamy, widzę, słoneczniki. Okej. Super, super, super. No dobra, no to zaczynamy budować nasz, że tak powiem, świat. Pyk, pyk i pyk. Dobra. Mam wrażenie, że to trochę zajmie. Nie no. Ja nie mogę sobie ustalić w ogóle wymiarów, jaki może być ten domek właśnie. Nie mam jeszcze w ogóle na niego planu nic. Nic. Kurka. Nie mam pomysłu po prostu na niego. No. Okej, to może pyk, pyk. I tutaj nam pyk i pyk, pyk i pyk. Poproszę tą ziemię. Pyk i pyk. Dziękuję. A i tą ziemię jeszcze stąd zgolę. Tutaj będą ładne schodki. Okej, pięknie. Okej, idziemy sobie już ściąć drzewo. W ogóle nie widzę tutaj owiec, kurczaki. O kurczaki, ej, na serio, tutaj nie ma owiec? A jeżeli tu nie ma owiec, to będzie nam ciężko trochę, słuchajcie. O, od razu tutaj mamy żelazo, ale super. Dobra, wyjdźmy sobie stąd i od razu mamy drzewko. Ale super, już od razu mamy żelazo na starcie, super, ja sobie je chętnie wykopię.
Na pierwszym świecie Minecraft Survival był problem właśnie z tym żelazem. Ja przez 6 bodajże najbliższych odcinków szukałem żelaza i nie znalazłem. Dopiero w siódmym, jeżeli dobrze pamiętam, dopiero w siódmym mi się poszczęściło. Ale to jeżeli dobrze pamiętam, bo na 100% pewny nie jestem. Ale tak, słuchajcie. Musimy koniecznie wybudować to. O, jabłuszko mamy, pysznie. Będzie żarełko. Super. No ej, chciałem całe przerobić. Bo pyk, pyk. Subcio. W końcu pyk. Dobra. I ja sobie już zacznę tutaj dokańczać swój domek, bo w ogóle co ja tu zrobiłem? Nic. Nic. Wow, spadło mnie się. Dobra, powiedzmy, że już ściany wszystkie, że tak powiem, są fundamentowe. Oj, przepraszam was. Kichnęło mnie się. Oki, pyk, pyk. W ogóle mi już minęła chrypa, zaczął się katar, sezon Katarzyny, czyli kataru. Oki, pyk, pyk, pyk. I słuchajcie, teraz zrobimy drzwi. Pyk, pyk, super. Pyk i pyk. I jakbym miał skrzynkę. A na razie je nie. Po co ja tutaj to postawiłem? Nieważne. Zróbmy sobie kilofik. Pięknie. Pięknie. Dobra. I słuchajcie, lecimy do kopalni. Ojejku, przepraszam was najmocniej. Katar mnie dopadł, kurczaczki. No i nie mogę w ogóle się skupić. Ojejku. I słuchajcie, tak jak mówiłem na odcinku z Brawl Stars, będę też urządzał już serię Brawl Stars. Powtarzam się jak zwykle zresztą. I słuchajcie, niedługo też mam nadzieję, że ruszy Akademia Parkura. Autorka tej samej mapy, którą kiedyś bardzo dawno temu przechodziłem. Też chyba będzie autorką tej mapy, ale jeszcze nie wiem, coś tam pisało. Ale ja jeszcze nie jestem pewny, nie nic.
Ale dobra, drzewka sobie posadzimy tutaj bliżej przy chacie, no bo ja nie będę tam gdzieś chodził, nie powiem gdzie. Oki, pyk, pyk, pięknie, pyk. I od razu robimy sobie kamienny i piecyk. Pyk. A nie, bo to może o właśnie tak. Okej. Okej, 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 pyk. Poszło. Pyk, pyk i pyk. Super. Mamy już, że tak powiem, częściowo cały ekwipunek. A więc tak, kamienny mieczyk, siekiera, kilof. Na to trzeba zrobić skrzynki jeszcze. No okej. Słuchajcie, ja zrobię jeszcze łopatę, żeby mieć już tak na tip-top 4 podstawowe narzędzia. Tak, wiem, nie mam dachu, muszę sobie skombinować jakiś. Wiem, muszę ubić konia na skórę, bo muszę mieć skórę i trochę expa. Bo o, skóra, no, słuchajcie, tu bardzo ważna jest, kurdeki. No dobra. I ja, słuchajcie, wam teraz nie zanubiłem, bo wykopuję żelazo kilofem kamiennym, a już mi się chciało wykopać drewnianym. No tak, właśnie. I wtedy by mi nie dropsnęło żelazo. Chyba. Dobra. Ja jeszcze sobie zetnę to. Pięknie. Okej, super. No i dobra. Odcinek trwa już 8 minut. O, owieczka, witaj. A ja cię wolę zabić. Dobra. Dostałem wełnę? No pewnie, że dostałem. Jakbym mógł nie dostać. O, kolejna jaskinia, kurczaki. Penetrujemy tą małą, jakże malutką jaskinię. Spenetrowaliśmy. Wychodzimy bez niczego. O, i tutaj od razu mamy las z tych drzew. Super. Tylko u kurczę, o ja. Chyba będzie malutki problem, słuchajcie.
Ale nie, czekaj. Dobra, nieważne, wracajmy do chałupki. Lepiej wracajmy już faktycznie do chałupki. Okej, skończyło mi się żarełko. Mamy szarą owcę, dziękuję ci serdecznie. Drzwi mam zrobione, topy, no to chyba wszystko. Dobra. I słuchajcie, my już sobie przepalimy. O kurczę. No już się robi noc. Niedobrze. A ja mam ustawione na hardcore. Dobra. Ale... Dobra. Musimy zdobyć trochę żarełka. Koniecznie. I musimy zdobyć dach. Bo, że tak powiem, nie mamy dachu. To jest dosyć niebezpieczne, tak. Bez dachu. Pyk, pyk. O, i super. I tutaj w domeczku jedna pochodyjka. Tu druga. Tu trzecia. I tu czwarta. Tak, żeby wokół domu mi się potwornie rozbiły. Żebym chociaż jedną noc przeżył i nie zginął. Okej. Dobra. Możemy spalić nasz stary drewniany kilof. O, nie. Nie wiem, po co ja to robię. W każdym razie musimy te rzeczy schować już. Jezu, ale się przestraszyłem, jak zobaczyłem ciemne niebo. Ale tu jest... Już jest... Robimy dach. Pięknie, pięknie. Pyk, pyk, pyk. Okej. Na szybkości ten dach zrobimy, bo dosłownie ja się cykam, że coś mi tu do chaty zaraz wparuje. Jakieś pajęczysko, ale nie no. My już mamy kamienne rzeczy. Ludziska, no. To jakbyśmy sobie z tym nie poradzili? No pewnie, żebyśmy sobie poradzili. W moim trupie prędzej. No ale dobra. Mamy już zrobiony dach z dziurą w środku. Słuchajcie, nie chcę stracić tego żelaza. I ja je może sobie tak przepalę. Okej. Żeby już była to jedna sztabka. I dobra. Tam jest po pierwsze szkielet. Nie wiem, czy iść do szkieleta, czy do zombieka.
No masz, no masz, no. O, super. Mamy już pierwszy level. W ogóle słuchajcie, ja muszę sobie zrobić jaśniejszy ekran na moim telefonie. Nie tego. O kurczę, ej, ja nie wziąłem jedzenia i mnie się nie odradzają serca. To zawaliłem po całości teraz, ale mamy słoneczniki. Ze słoneczników można było robić barwnik, z tego co pamiętam. I nadal można. Super. Słuchajcie, jabłuszko nas uratowało. Dosłownie. A jest to tutaj jakiś fantom? Żeby go ubić albo coś? Oki, nie ma. Ale słuchajcie, to jedno jabłuszko nas naprawdę uratowało. Świnka, dawaj. Dawaj mnie to mięso swoje. A masz. Dzięki. To tylko jedno mi dałaś. Oj, ty nieprestiżowa świnio. Co tu się stało? Więcej mięsa będę mieć przynajmniej. Co się stało? Okej, level drugi wleciał. I słuchaj, oj. Ej, tu jest za spokojnie jak na Minecraft Hardcore. Ej, dosłownie. Potwory nie chcą iść z nami w bój, tylko ja mam iść w bój z nimi. A oni się tam zbroją, że coś, że coś. Są dwa endermany, no to już na hardcora bardziej przypada. Jak nie trzy. No dobra. Ten enderman się do mnie zbliża. Chorobcia, ja zwiewam do domciu. Okej. Szybko, szybko. Okej. Uff. Zwialiśmy panu Endermanowi. A pan głupi Enderman przynosi sobie jakieś bloczki. Mam nadzieję, że nie na mój dom. O, że też o tym nie pomyślałem. Czekajcie. Raz. Mam łopatę. Pyk, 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 pyk i pyk. I już nie będzie dziury w dachu. Ale na serio, musimy skombinować drewno. Okej, no nie ma na razie dziury w dachu. Ja te drzwi wolę zamknąć. Tak w razie W. Bo znacie mnie. Wszystko w razie W.
I pyk, subcio. Tych drzwi nie potrzebujemy. I słuchajcie, chyba będziemy kończyć jak na razie ten odcinek tej nocy. Właśnie dokładnie tej nocy. Następny odcinek za... Nie, dobra, zmieniam zdanie. Następny odcinek z Minecraft Hardcore za jedną łapeczkę w górę pod tym filmem i za jednego subika. O właśnie. Jeden subik i jedna łapka w górę równa się kolejny film z Minecraft Hardcore. Pamiętajcie o tym. A ja się z wami żegnam. Cześć!